Dobra, jesteśmy na samolocie, bo tamten statek się zniszczył.
No dobra, chodź, ja nacisnę.
Nie, tego nie klikaj jeszcze. Później dopiero... O nie, co?
No, to strzelamy!
Ło, to tam pewnie z tyłu też jest jakieś, ale na razie nie, nie wciskaj. A to są do drzwi, aha, spoko. A to do czego? A, do korowania.
Robimy, robimy, czekaj! Dobra, już tak się nie skupię.
Nie, jeszcze zaraz, dopiero, bo ja wychodzę na chwilę, bo mnie coś wywala. O, dobra. Nieważne! Jeszcze tam nie fajcz, zaraz wejdziemy. Jak ktoś będzie sprytny, to podejrze I P naszego tego serwera, na którym gramy. A jednak, a może podejrzeć. Dobra, nieważne.
Ej, zabijaka!
Dobra, nieważne. I strzelam dalej. Dobra, spoko, git. Strzelamy. O kurde, co to się... Co? A, już się robi. Nieważne. Dobra, już nie wciskaj tego guzika, co ty się... Co to?
Lubię! Peniska mam.
No, dobra, weź. <laughs> Dobra, wyłaź.
Zaraz, czekaj, idę na skrzydło, zobaczę, co się dzieje.
Nic. O kurde, dziurę nam wypaliło. Czekaj, co to strzela? Wow. Dobra, spalamy to.
Jestem na dachu.
O, łapale się, dobra, nieważne. Szybko. Dawaj. Wiem, że to ja spalam, ale nieważne. Kurde, nie, to już teraz nie ja palę. Awaria prądu.
Aaaa!
Kurde, ej, siodło mi się spaliło.
Uciekam!
Zaraz uciekamy. O kurde, nie, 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 wiem.
Co to było, motherfucker? Czekaj. O, umiem latać.
Nie wiem.
O! Wezmę te kule ogniste.
Mogą nam się przydać zresztą, ale...
A, mam jeszcze trochę i koniec. Jeszcze ostatni i... O kurde, ile tu dziur, ale to kurde się pali.
No dobra, budujemy dom, bo... Dobra, chodź tu za mną.
Ale koszmar, prawie zginąłem.
Dobra, sorki za to. My nagrywamy, a do nas wydzwaniają. Jak coś to, wiesz, Casillas. Casillas z naszej klasy to jest. O, problemy, problemy techniczne.
Halo?
Halo?
Ej, weź mi podaj te strony, które wczoraj robiliście.
Co?
No spierdolę, nagrywamy!
Dobra, nagrywamy teraz, Janek, ten. Ci podamy, okej? To jeszcze będziemy ze trzy minuty i kończymy i tak.
No. No ja też zaraz muszę kończyć. Dobra, podaj.
Nie zaraz, bo my nagrywamy filmik.
A, spoko.
Zaraz zadzwonimy.
Do szkoły.
Co?
Czym, czym idziesz do szkoły?
A co?
Autobusem?
No chyba tak.
Ja też.
No dobra, nieważne. To weź się, Janek, rozłącz, zaraz kolniemy, bo my nagrywamy. Nasze...
Okej, spoko.
Uj, dobra, fajnie. Problemy, pierwsze problemy techniczne.
Zamuliło mnie.
No. Dobra, zbieraj drewno, zbudujemy sobie tutaj domek fajny.
Mam tak.
A ja po co, no to po co ja zbieram? Ja drzewko drzewkiem. Jak to powiedział.
Dobra, jakoś się przeżyje. Żygać mi się chce.
No to dawaj.
Dobrze, że jest od tego.
No właśnie ja też zjadłem jakiegoś surowego.
O, jara się!
No co ty zrobiłeś? Co ty... Doła, w ogóle co to, co się samo zrobiło? Nie, to znowu król net. Dobra, chodź. Dobra, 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 chodź, wyprowadzamy się, bo to jest dziwne. Ale mi się też chce pawiować troszkę. Nie no dobra, ja muszę to zrobić, bo ja zjadłem przed chwilą jakiegoś kurczaka niedobrego.
A!
Dobra, poszło wszystko. Dobra, uciekamy z tej wyspy. Jest jakaś nawiedzona.
Bo ja jestem w jakimś kółku.
Nie wiem, gdzie ty jesteś. Dobra, ale wiejemy!
Pomóż!
Gdzie?
Za tobą! Tutaj! W jakimś kółku jestem!
Dobra, wyłaź, dasz radę. Szybko wyłaź, wyłaź szybko.
Okej. Okay.
Dobra, wiejemy, okej, do, nie, dobra. Wy zgaszamy to i budujemy sobie tutaj domek fajny. Oła. Jak ty to zrobiłeś? No zostaw. Dobra, zginę zaraz. Dobra, żyję. Dobra, budujemy sobie jakiś domek.
Ja nawet się nie mam usłyszała. Może tak.
Nie no dobra, szybko. Bo to już czas leci nam.
Szybko, szybko, szybko.
Udada. Taka lepianka na razie. Taka pierwsza. No co ty robisz?
Buduję! Motherfucker.
Dobra, ty masz jakoś... Dobra, zrób tutaj jakiś ładny domek. Dobra, to my już kończymy nagrywać i później dopiero nagramy. Jak zbudujemy naszą superową willę, no dobra, to pa. No pożegnaj się nasz.